Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę dzieje się, gdy się starzejesz i nagle zostajesz zupełnie sam? Nie chodzi o samotność przez jedno popołudnie, ale o budzenie się w pustym domu, jedzenie posiłków w ciszy i kładzenie się spać bez wypowiedzenia ani jednego słowa przez cały dzień. To temat, o którym większość ludzi nie mówi, dopóki już się nie wydarzy, a wtedy wielu czuje się zagubionych. Ale oto prawda. Bycie samemu na starość nie musi oznaczać samotności. W rzeczywistości istnieją konkretne rzeczy, które możesz zrobić już teraz, aby pozostać psychicznie silnym, emocjonalnie stabilnym i fizycznie zdrowym, nawet jeśli nie ma nikogo wokół. W tym filmie omówimy 4 kluczowe rzeczy, które każda starsza osoba powinna robić, gdy mieszka sama. To nie są tylko miłe porady ani powierzchowne sugestie. To nawyki zakorzenione w prawdziwym życiu i oparte na badaniach psychologicznych. Każdy z nich jest prosty, praktyczny i zaskakująco skuteczny. Więc niezależnie od tego, czy już mieszkasz sam, czy przypuszczasz, że kiedyś będziesz, ten film pokaże ci, jak uczynić ten rozdział życia nie tylko znośnym, ale pełnym sensu. Bo nadal zasługujesz na spokój, poczucie celu i godność, niezależnie od wieku ani od tego, kto stoi obok ciebie. Zostań z nami do końca, ponieważ ostatnia wskazówka może naprawdę zmienić sposób, w jaki postrzegasz samotność na starość. To coś, co pomogło niezliczonym seniorom nie tylko przetrwać, ale naprawdę rozkwitnąć w starszych latach. Zaczynajmy. Po pierwsze, stała codzienna rutyna. Jedną z pierwszych rzeczy, które zaczynają się rozluźniać, gdy zostajesz sam na starość, jest poczucie czasu. Bez ludzi, którzy przychodzą i odchodzą, bez umówionych spotkań czy zaplanowanych aktywności, dni mogą się zacierać. Możesz zauważyć, że jesz śniadanie w południe, cały dzień chodzisz w piżamie, albo nawet nie wiesz, jaki jest dzień tygodnia. Na początku może się to wydawać nieszkodliwe, ale z czasem taki brak orientacji podkopuje twoją jasność umysłu i równowagę emocjonalną. Dlatego jedną z najważniejszych rzeczy, jakie możesz zrobić, jest stworzenie prostej, stałej, codziennej rutyny. Nie surowego grafiku, ale podstawowej struktury, która nada twojemu dniu początek, środek i koniec. Wstawanie o określonej godzinie, umycie się i ubranie, nawet jeśli nikt cię nie zobaczy. Przygotowanie porządnego śniadania. Wyznaczenie czasu na ruch, hobby lub po prostu świeże powietrze, ustalenie stałej pory kolacji, gaszenie świateł o rozsądnej godzinie. Taka rutyna nie polega na byciu zajętym, ale na tym, by dać mózgowi i ciału coś, na czym mogą polegać, szczególnie wtedy, gdy otoczenie jest ciche, a krąg towarzyski się zmniejszył. Przewidywalność codziennej rutyny może dać poczucie porządku i spokoju, którego umysł nadal potrzebuje. Psychologowie często mówią, że ludzie są zaprogramowani na rytm, a im jesteśmy starsi, tym rytuały i rytm stają się ważniejsze. Pomagają trzymać lęk na dystans, regulują sen, wspierają trawienie i funkcjonowanie mózgu.
Na przykład pewien mężczyzna, Władysław, 81-letni wdowiec, opowiedział, jak po śmierci żony stracił poczucie czasu. Dni zlewały się w mgłę. Ale kiedy postanowił ustalić rytm dnia, nawet tak prosty jak codzienne ścielenie łóżka i odsłanianie zasłon o tej samej porze, odzyskał poczucie kontroli. Z czasem dodał poranne spacery i wieczorną herbatę. Te małe kotwice nadały kształt jego dniom, a wraz z tym pojawiło się większe poczucie spokoju. Kiedy zostajesz sam, łatwo pozwolić czasowi przemykać niezauważenie. Ale brak innych ludzi nie musi oznaczać braku struktury. Wręcz przeciwnie. Posiadanie rytmu dnia to jedno z najpotężniejszych narzędzi, jakie masz, by chronić swoje zdrowie psychiczne i emocjonalne. To cichy akt dbania o siebie, którego nikt inny może nie zauważyć, ale ty będziesz go odczuwać każdego dnia. Po drugie, łagodny ruch dla silniejszego ciała i jaśniejszego umysłu. Jednym z najtrudniejszych aspektów starzenia się w samotności jest to, jak nieruchome potrafi stać się życie. Budzisz się, siadasz na jednym krześle, potem na drugim, może przechodzisz do kuchni, a potem znowu wracasz na to samo krzesło. Godziny mijają bez większego ruchu, dni mijają bez większej energii, a z czasem twoje ciało zaczyna to odczuwać. Sztywnieje kręgosłup, bolą stawy, słabnie równowaga i zanim się obejrzysz, nawet wstanie z krzesła staje się trudne. Ale tu jest coś, czego wielu ludzi nie rozumie. Nie potrzebujesz karnetu na siłownię, planu treningowego ani drogiego sprzętu, żeby pozostać aktywnym. To, czego potrzebujesz, to konsekwencja i chęć, aby utrzymać swoje ciało w ruchu, nawet w małych, prostych formach. Ruch nie tylko chroni twoje mięśnie i kości, jest też głęboko powiązany z twoim nastrojem, pamięcią, a nawet z tym, jak bystre pozostaje twoje myślenie wraz z wiekiem. Spacer do rogu ulicy i z powrotem, rozciąganie ramion podczas gotowania wody w czajniku, wstawanie i siadanie 10 razy z rzędu na ulubionym krześle. Wszystko to wysyła do twojego ciała potężny sygnał. Wciąż cię potrzebuje. Badania pokazują, że lekka codzienna aktywność u osób starszych może zmniejszyć ryzyko depresji, poprawić sen, a nawet opóźnić spadek funkcji poznawczych. To znaczy, że pozostawanie aktywnym jest dobre nie tylko dla serca czy nóg, ale także dla twojego spokoju ducha. Weźmy na przykład Eleonorę, 78-letnią kobietę mieszkającą samotnie w spokojnej dzielnicy. Po śmierci męża rzadko wychodziła z domu. Bóle kolan się nasiliły, czuła się zmęczona nawet po odpoczynku. Pewnego ranka postanowiła pójść do swojej skrzynki pocztowej, a następnego dnia zrobiła to znowu. Kilka tygodni później chodziła już po całej uliczce. Nie zmieniło to jej życia z dnia na dzień, ale dało coś, na co mogła się cieszyć każdego ranka. Powiedziała, że czuła się bardziej rozbudzona, mniej niespokojna i dumna ze swojego ciała. Jeszcze raz podkreślmy, nie chodzi o to, by zostać sportowcem, ale o to, by zachować swoją niezależność. Kiedy utrzymujesz ciało w ruchu, nie tylko rozciągasz mięśnie, ale rozciągasz czas.
Dajesz sobie więcej lat z większą wolnością, więcej dni, kiedy możesz wstać z łóżka samodzielnie, przygotować własne posiłki, podlać rośliny. I co równie ważne, delikatny ruch łączy cię ze światem zewnętrznym. Spacer po okolicy może oznaczać spotkanie sąsiada, poczucie słońca na twarzy, słyszenie ptaków. Te drobne chwile mają znaczenie. Przypominają, że nawet jeśli mieszkasz sam, wciąż jesteś częścią czegoś większego. Więc ruszaj się codziennie trochę, nie dlatego, że ktoś na ciebie patrzy, ale dlatego, że wciąż tu jesteś, a twoje ciało, bez względu na wiek, zasługuje na to, by być używane, szanowane i pielęgnowane. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te wskazówki za wartościowe, proszę, napisz w komentarzu 2, aby dać znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam to zrobić i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam dalej tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Przejdźmy teraz dalej. Numer 3. Znaczące kontakty w małych, stałych dawkach, kiedy się starzejesz i mieszkasz samotnie. Cisza może być dziwnym towarzyszem. Niektóre dni wydają się spokojne, inne natomiast jak ciężar na twojej piersi. Możesz spędzić godziny, a nawet dni, nie słysząc, by ktoś wypowiedział twoje imię na głos. I nawet jeśli cenisz sobie niezależność, nadmierna izolacja zaczyna powoli nadwyrężać twoje emocjonalne samopoczucie. Ale jest coś, co wiele osób źle rozumie. Utrzymywanie kontaktów nie oznacza, że potrzebujesz dużej grupy przyjaciół lub ciągłej aktywności towarzyskiej. Nie oznacza też zmuszania się do głośnych spotkań czy próby bycia duszą towarzystwa. To po prostu upewnianie się, że w jakiś niewielki sposób wciąż nawiązujesz kontakt i ktoś się do ciebie odzywa. Nawet tylko 5-minutowa rozmowa telefoniczna, cotygodniowe sprawdzenie się z sąsiadem czy ciepła rozmowa z kasjerem w lokalnym sklepie. Te drobne chwile kontaktu międzyludzkiego niosą więcej emocjonalnej wagi niż większość ludzi przypuszcza. Przypominają, że wciąż jesteś widziany, słyszany i jesteś częścią świata. Za tym stoi też prawdziwa nauka. Badania pokazują, że osoby starsze, które utrzymują nawet lekkie kontakty społeczne, mają lepszy system odpornościowy, niższe wskaźniki depresji, a nawet mniejsze ryzyko rozwoju demencji. To nie przypadek. To odbicie tego, jak głęboko jesteśmy zaprogramowani, by pozostawać emocjonalnie połączeni. Weźmy na przykład Ryszarda, 83-letniego samotnego mężczyznę, którego dwaj synowie wyprowadzili się na dłuższy czas do innego miasta. Nie rozmawiał z nikim, chyba że na wizytach lekarskich. Pewnego dnia zostawił notatkę na drzwiach sąsiada, oferując pomoc przy odbiorze poczty podczas jego nieobecności. To zapoczątkowało serdeczne podziękowanie, które przekształciło się w spotkania na kawę w sobotnie poranki. To nie było nic dramatycznego, ale dało mu coś, na co mógł czekać. Kogoś, z kim mógł porozmawiać i kto się nim troszczył. Jeśli jest ktoś w twoim życiu, z kim dawno nie rozmawiałeś, pomyśl o podniesieniu słuchawki i zadzwoń. Jeśli jest sąsiad, któremu tylko machasz z daleka, spróbuj się przywitać i zapytać, jak minął mu dzień.
Te gesty nie przynoszą korzyści tylko drugiej osobie, wskrzeszają życie także w twoim własnym sercu. Jest też piękno w budowaniu więzi przez wspólne cele. Wielu starszych ludzi znajduje sens w wolontariacie lub mentoringu, czy to czytając dzieciom w bibliotece, czy po prostu słuchając kogoś, kto potrzebuje rozmowy. Daje im to poczucie, że coś wnoszą do świata. Możesz mieszkać sam, ale twoja obecność, twoja historia i twoja mądrość wciąż mają wartość. Samotność nie zależy od liczby osób, które cię otaczają. Chodzi o poczucie odłączenia, a to uczucie można zmienić nawet jedną rozmową, jednym miłym gestem, jedną nową rutyną. Więc nawiąż kontakt, nawet jeśli będzie to trochę niezręczne. Złóż zaproszenie, nawet jeśli to tylko na kawę lub spacer. Utrzymywanie kontaktów społecznych nie polega na unikaniu samotności. Chodzi o to, by samotność nigdy nie zamieniła się w pustkę, bo zasługujesz na to, by czuć się blisko, potrzebny i pamiętany, niezależnie od tego, z kim mieszkasz lub czy mieszkasz sam. Numer 4. Osobisty cel, który daje powód, by wstać z łóżka. W podeszłym wieku istnieje ciche niebezpieczeństwo, o którym za mało się mówi. To nie tylko samotność czy fizyczny spadek sprawności, ale utrata celu. Kiedy kończy się praca, dom robi się cichy, a ludzie przestają na tobie polegać, może się zacząć wydawać, że już nie jesteś potrzebny, jakby ta znacząca część życia była za tobą. Ale powiem ci coś ważnego. To uczucie to kłamstwo. Cel nie odchodzi na emeryturę i nie znika, kiedy inni przestają prosić cię o swój czas. Po prostu zmienia kształt, a kiedy żyjesz sam, znalezienie tego nowego kształtu staje się jednym z najsilniejszych kroków, które możesz zrobić dla siebie. Cel nie musi być wielki. Nie potrzebuje oklasków. Wystarczy, że będzie dla ciebie ważny. Może to być coś tak prostego, jak pisanie listów do wnuków, uprawianie pomidorów w ogródku, prowadzenie dziennika albo odnawianie starego stołu. Może to być codzienny telefon do kogoś, by się przywitać, albo nagrywanie swojej historii życia, by twoja rodzina wiedziała, skąd pochodzi. Kluczem jest to, że daje ci powód, by wstać, ruszyć się, pomyśleć, zatroszczyć się. Dodaje strukturę twoim dniom i cichy rodzaj dumy twojemu duchowi. Jest mężczyzna o imieniu Samuel, 77-letni samotny mieszkaniec małego domu w Michigan. Po śmierci żony zmagał się z poczuciem pustki. Cisza wydawała się nie mieć końca, aż pewnego ranka znalazł starą maszynę do pisania w garażu. Wniósł ją do środka, wyczyścił i zaczął przepisywać wspomnienia. Służba w marynarce, jak poznał żonę, narodziny córki. Nie robił tego dla nikogo innego, ale zapisując słowa na papierze, znalazł spokój, sens, a dom powoli przestał wydawać się taki pusty. Psychologowie mówią, że posiadanie celu, nawet małego, jest bezpośrednio związane z lepszym zdrowiem psychicznym, mniejszym stresem, a nawet dłuższą przewidywaną długością życia u osób starszych. Bo duch ludzki nigdy nie został stworzony, by dryfować. Został stworzony, by celować.
Gdy masz cel, twoje dni nie mijają bez znaczenia. Jeden coś znaczą. Nie tylko po prostu istniejesz, lecz także wnosisz coś wartościowego, nawet jeśli jest to tylko twój własny poczucie godności. I oto coś, o czym wielu ludzi zapomina. Bycie samemu daje ci przestrzeń do odkrywania, do próbowania nowych rzeczy, bez oceniania, do spędzania czasu na tym, co naprawdę lubisz, a nie na tym, czego oczekują inni. Może zawsze kochałeś muzykę, ale nigdy nie miałeś czasu, by grać. Może zawsze chciałeś nauczyć się malować, albo gotować coś nowego, albo przeczytać wszystkie książki pewnego autora. To jest twój czas. Możesz mieszkać sam, ale to nie znaczy, że twoje życie musi być ciche wewnątrz. Kiedy znajdziesz cel, który przemawia do twojej duszy, wypełnia twoją przestrzeń znaczeniem, a to znaczenie, choćby skromne czy osobiste, to właśnie ono utrzymuje twój duch przy życiu. Więc jeśli dziś dzień wydaje się cichy, zapytaj siebie, co mogę zbudować, pielęgnować, dzielić się lub o co mogę zadbać jutro. Nie dla aprobaty innych, ale dla własnego spokoju. Bo kiedy znajdziesz cel w samotności, przemieniasz ją. Zamieniasz ją w siłę. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te wskazówki za cenne, napisz w komentarzu numer 4, aby dać znać, że jesteś z nami. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć powiadomienia, żeby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Przejdźmy dalej. Ostatnie refleksje. Życie samotne w późniejszych latach może być jedną z najtrudniejszych życiowych przemian. Może się wydawać, że świat stał się cichszy, mniejszy i bardziej odległy, ale jest to także czas, gdy dzięki odpowiednim nawykom i nastawieniu możesz na nowo odkryć części siebie, które były zakopane pod latami zabiegania i obowiązków. Być może zobaczyłeś trochę siebie w dzisiejszym filmie, może poczułeś ciężar pustego domu lub zastanawiałeś się, czy tylko ty przez to przechodzisz. Nie jesteś sam. I co ważniejsze, nie jesteś bezsilny. Budowanie stałej rutyny, utrzymywanie aktywności fizycznej, nawiązywanie znaczących kontaktów z innymi i znajdowanie celu, który nadaje twoim dniom sens, to nie tylko ładne idee, to realne narzędzia. To sposób, w jaki chronisz swój duch, dbasz o zdrowie i sprawiasz, że życie znowu staje się pełne, nawet jeśli jesteś jedynym przy stole. Więc które z tych czterech rzeczy przemówiło do ciebie najbardziej? Którą już praktykujesz, a którą zamierzasz zacząć wprowadzać od jutra? Dziękujemy, że do nas dołączyłeś dzisiaj. Chętnie usłyszymy od ciebie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której dziś się nauczyłeś i jak planujesz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje opinie są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich udostępnić. Czytanie waszych komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, prosimy o polubienie, subskrypcję i udostępnienie. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.